Napisałem piosenki, dzięki którym staliście się sławni, więc może przemyślcie te brednie. Oto fragment jednej z najnowszych wypowiedzi Dave'a Mustaine'a na temat Metalliki. Co jakiś czas, a właściwie mam wrażenie, że dosyć często w muzycznych mediach pojawiają się wypowiedzi Mustaine'a na temat jego byłego zespołu. No i można sobie zadać całkiem zasadne pytanie. Czy to z nim jest coś nie tak, czy może z dziennikarzami, którzy ciągle pytają go o to samo? No gość założył przecież zespół odnoszący ogromne sukcesy, no bo takim zespołem niewątpliwie jest Megadeth, a w przestrzeni publicznej mówi się o nim najgłośniej wtedy, kiedy porusza temat Metalliki. Jeżeli chodzi o robotę dziennikarzy, to ich zachowanie wydaje się być całkiem normalne i zrozumiałe. Pogadają o Megadeth i innych sprawach, raz zapytają o Metallicę i bum, wjeżdża Dave, no i już mają nagłówek do swojego artykułu. Tak samo zresztą jak my, tworząc ten odcinek, no bo chcąc nie chcąc, jest to temat ciekawy i temat zdecydowanie interesujący widza. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy Dave'a Mustaine'a boli wielka Metallica i wyrzucenie go z tego zespołu? Jeśli chcesz zobaczyć u nas więcej odcinków o Metallice albo Mustaine'ie, możesz zostawić tutaj łapkę w górę i komentarz, no i zachęcam też oczywiście do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco. A teraz lecimy z odcinkiem. Spójrzmy sobie na ostatnią wypowiedź Dave'a Mustaine'a dla magazynu Guitar World. Pamiętaj, że Metallica miała ułatwiony start, bo korzystała z tego, co pomogłem stworzyć. Stała się jednym z największych zespołów świata i oto marnuje siły na próbę zdyskredytowania mnie, mówiąc: Dave nie jest dobrym gitarzystą. Że co proszę? Napisałem piosenki, dzięki którym staliście się sławni, więc może przemyślcie te brednie. Ale takie bzdury gadają, a niektórzy naiwniacy im wierzą. Mustaine dodawał: Na początku byłem jedynym gitarzystą w zespole i napisałem piosenki, które trafiły na ich wczesne płyty. Jak na gościa, który nie potrafi grać na gitarze, zrobiłem sporo. Jedyny powód, dla którego James zaczął grać na gitarze, jest taki, że nie mógł znaleźć nikogo innego. Kto więc nie potrafi grać na gitarze? Również na początku James bał się odzywać do publiczności. Mówiłem mu: gadaj człowieku, idź tam i coś powiedz. Ale James chował się z tyłu, a jest pieprzonym wokalistą. A więc ja, ten, który nie potrafi grać na gitarze, podszedłem do mikrofonu i gadałem. Tak było aż do mojego odejścia. Dopiero potem James zaczął się odzywać do publiczności. Nie miał wyboru. W większości kopiował to, co ja mówiłem wcześniej. Jak więc duży wpływ miałem na Metallicę? Uważam, że zajebiście duży. Później Mustaine postanowił zarzucić jeszcze Metallice, że ta boi się koncertować z Megadeth. Metallica ma tego samego agenta co Megadeth. Zapytałem go: jesteś agentem Metalliki, dlaczego oni nie chcą grać z nami? Czego się boją? Świat chce zobaczyć Metallicę i Megadeth razem. Fani chcą zobaczyć Metallicę i Megadeth na jednej scenie. Czy Megadeth potrzebuje Metalliki? Nie, ale Metallica gada o swoich fanach, a nie chce im dać tego, o co proszą. Czego się boją? Nie wiem. No a teraz przenieśmy się nieco w czasie, bo całkiem możliwe, że niektórzy z Was w ogóle nie słyszeli historii o tym, jak Dave Mustaine dołączył do Metalliki i jak został z niej wyrzucony, a później przyjrzymy się jeszcze innym niedawnym wypowiedziom Mustaine'a o Metallice, jakich udzielił w wywiadach. Natomiast teraz cofając się dobre kilkadziesiąt lat wstecz, Dave Mustaine pełnił rolę gitarzysty w zespole Metallica, co prawda krótko, ale z jego odejściem z zespołu wiąże się wiele kontrowersji, a jego wkład w początkową twórczość Metalliki był naprawdę spory i to trzeba mu przyznać.
Dave, mimo że został wyrzucony z Metalliki tuż przed nagraniem ich debiutanckiej płyty, zdążył zapisać się na kartach historii zespołu jako współautor wielu ważnych utworów. Na samym początku jednak warto wspomnieć o tym, jak Dave Mustaine w ogóle dostał się do Metalliki. No i jest to historia dość krótka i treściwa. Mianowicie przed dołączeniem do Ulricha i Hetfielda Mustaine grał w zespole o nazwie Panic. Grupa jednak w bardzo przykry sposób się rozpadła, bo z tego świata w smutnych okolicznościach w młodym wieku odeszło dwóch muzyków tej kapeli. W 1981 roku Mustaine szukał nowego zespołu. Szukał ekipy młodych chłopaków, tak samo jak on, głodnych metalowego grania. No i los chciał, żeby młody Mustaine przeczytał ogłoszenie w gazecie The Recycler napisane przez niejakiego Larsa Ulricha. Ogłoszenie było proste i treściwe. Młody zespół poszukuje gitarzysty. Dave Mustaine po latach na łamach pisma Kerrang! Wspominał swoje pierwsze spotkanie z Ulrichem i Hetfieldem. Zadzwoniłem do Larsa i powiedziałem mu, że słucham Motorhead. Dodałem też, że lubię Budgie. Na co on, stary, lubisz pieprzone Budgie? Sprawiał wrażenie podekscytowanego. Spotkaliśmy się w jego domu w Newport Beach i dobrze się bawiliśmy. W garażu wszystko było przygotowane. Zacząłem się rozgrzewać, a oni podsłuchiwali z sąsiedniego pokoju. W końcu znudziło mi się na nich czekać, poszedłem więc zapytać się, kiedy zacznie się przesłuchanie. A oni: zapomnij o przesłuchaniu, dostałeś tę robotę. No i wszystko było ładnie, pięknie, Metallica grała koncerty i powoli przymierzała się do nagrania swojej debiutanckiej płyty. I to, co mówił Dave w jednym z niedawnych wywiadów, to co cytowałem wcześniej, faktycznie było prawdą. No bo to Mustaine pełnił podczas koncertów rolę frontmana, ponieważ James Hetfield był nieśmiały i faktycznie na początku wstydził się mówić do publiczności i pełnić rolę lidera ekipy. No a faktyczne potwierdzenie takiego stanu rzeczy mogliśmy przeczytać w jednym z wywiadów, tym razem przeprowadzonego z muzykiem grupy Anthrax. Mianowicie gitarzysta tej kapeli Scott Ian w podcaście Roba Flynna mówił właśnie na temat tego liderowania, frontmanowania w Metallice. Ludzie zapominają, że James nie był wówczas jeszcze tym Jamesem. Był bardzo nieśmiałym, cichym kolesiem. Dave natomiast ciągle gadał, był stuprocentowym frontmanem, miał nastawienie i osobowość. Pewnego dnia Mustaine postanowił na próbę zespołu przyprowadzić swojego psa. Pies wskoczył na samochód ówczesnego basisty Metalliki, Rona McGovneya, i porysował mu lakier. Podobno James Hetfield miał wrzasnąć na psa Mustaine'a i w przypływie wściekłości go kopnąć. To sprowokowało z kolei Dave'a do fizycznych porachunków z Hetfieldem i McGovneyem i rzucenia paru niecenzuralnych słów w stronę Ulricha. Po tej kłótni Mustaine został rzekomo wyrzucony z kapeli, ale kolejnego dnia miał przeprosić kolegów z zespołu, no a jego przeprosiny zostały przyjęte i powrócił sobie do Metalliki. Później miał miejsce inny incydent, mianowicie Mustaine miał wlać piwo z puszki do przetworników w basie McGovneya.
powodując tym samym uszkodzenie instrumentu. McGovney twierdził później, że nie miał pojęcia o ingerencji Dave'a w jego instrument i w momencie podłączania basu do wzmacniacza został porażony prądem. Mustaine nie zgadza się jednak z wersją McGovneya, twierdząc, że przecież basista był obecny w momencie wykonywania tak zwanego pranka na jego instrumencie i po prostu o wszystkim wiedział, a sytuacja z podłączeniem zepsutego basu do wzmacniacza po prostu nie miała miejsca. No ale wiadomo, każdy będzie miał swoją wersję, natomiast mniej więcej tak to właśnie było. Wkurzony McGovney miał wyrzucić ze swojego domu Mustaine'a i Hetfielda i wkrótce potem opuścił Metallicę. No a jak Dave Mustaine opuścił Metallicę? 11 kwietnia 1983 roku, po tym jak Metallica pojechała do Nowego Jorku, żeby nagrać tam swój debiutancki album, Mustaine został właśnie wtedy oficjalnie usunięty z zespołu, a jako powód podano nadużywanie przez niego pewnych substancji, nadmierną agresję i osobiste starcia z założycielami Hetfieldem i Ulrichem. Też po prostu to, że nie potrafił się z nimi dogadać. Dave twierdził, że został wyrzucony bez żadnego ostrzeżenia i że nie dostał drugiej szansy. Zespół jak gdyby nigdy nic spakował sprzęt swojego gitarzysty, zawiózł Mustaine'a na przystanek w Port Authority i wsadził go do autobusu jadącego w kierunku Los Angeles. No i to była ważna podróż, bo to właśnie podczas tej podróży autobusem Mustaine na odwrocie biletu na bas grał kilka pomysłów na teksty, które były zaczątkiem piosenki Set the World Afire, stworzonej już dla zespołu Megadeth, na ich wydane w 1988 roku album So Far So Good So What. W wywiadzie dla Gibson TV Dave po latach wspominał tamtą, no chyba niezbyt miłą podróż. Podróż do domu z Nowego Jorku była długa. Wiedziałem, że będzie długa. Wyprawa do Nowego Jorku też była długa i niebezpieczna. Myślę, że to wypadek w Wyoming zadecydował, że mnie postanowili wywalić. Nie wiem. Pewnie już wcześniej moim przeznaczeniem było odejść, bo w naszej czwórce było tyle talentów i osobowości. Nie sądzę, żebyśmy mogli przetrwać. Musiało dojść do jakiejś eksplozji. W drodze powrotnej dużo rozmyślałem. Czy chcę grać na gitarze? Czy chcę to dalej robić? Co zamierzam robić? Wiem, założę zespół, który będzie czymś więcej niż Metallica. No i poniekąd Dave'owi się udało. Może Megadeth nie jest większy od Metalliki, natomiast na pewno udało mu się założyć zespół odnoszący duże sukcesy. A z kronik historycznych to tyle. Później były jakieś okazjonalne spotkania i występy Dave'a z Metallicą, które odbywały się raczej w dobrej atmosferze, natomiast gdzieś tam pomiędzy było też dużo niesmaku, pozostawionego głównie po wypowiedziach Mustaine'a w mediach. Jest to o tyle ciekawe, że muzycy Metalliki raczej nie wypowiadają się w mediach na temat Dave'a i raczej unikają tego tematu, natomiast sam Mustaine często bardzo mocno się w wywiadach rozwija i nakręca właśnie jeśli chodzi o wypowiedzi na temat panów z Metalliki. No i teraz sobie do takich wypowiedzi wrócimy, bo w ostatnim czasie było ich sporo. Właściwie mam wrażenie, że spokojnie co kilka miesięcy moglibyśmy robić odcinek w tym klimacie, bo co rusz pojawiają się nowe artykuły na ten temat. Jeśli chcecie na przykład drugi odcinek poświęcony innym wypowiedziom Mustaine'a, dajcie znać w komentarzu, aczkolwiek nie wiem, czy to jest w ogóle dla was ciekawe, czy nie, także możecie dać znać.
W jednym z ostatnich wywiadów Mustaine'a, w tym przypadku dla platformy Songfacts, pojawiła się dość kontrowersyjna wypowiedź na temat Larsa Ulricha. Mianowicie Mustaine powiedział, że w Metallice wszyscy śmiali się z perkusji, a cała wypowiedź Mustaine'a dotyczyła ewentualnej współpracy z Metallicą. No i Mustaine w wywiadzie dla Songfacts mówił: Z przyjemnością pracowałbym z Jamesem. Chętnie pracowałbym też z Larsem, ale uważam, że prawdziwy talent Metalliki zawsze krążył wokół gitar. Z perkusji wszyscy się śmiali. Lars jest świetnym aranżerem piosenek. Widziałem, jak na gównianej gitarze akustycznej tworzył riff otwierający Master of Puppets, a grał to facet, który nie potrafi grać, ale to nie było nic powalającego. Sposób, w jaki to zagrał James, był powalający. No i te wypowiedzi Mustaine'a są często zwyczajnie takie słodko-gorzkie. Tu pociśnie po Ulrichu, żeby chwilę później, mam wrażenie, podlizać się Jamesowi. Trochę to dziwne. Natomiast w tym samym wywiadzie Mustaine mówił, że wielka czwórka thrash metalu powinna powrócić, mimo że zespół Slayer już tak naprawdę nie istnieje. Mustaine mówił: Naprawdę myślę, że kolesie z Metalliki powinni zrobić to raz jeszcze. Może uda się ściągnąć Slayera z emerytury i Wielka Czwórka mogłaby przekazać pałeczkę nowej Wielkiej Czwórce. Moglibyśmy zrobić coś takiego w LA Coliseum, nawet jeśli byłby to tylko jeden koncert. Slayer jest z LA, więc byłoby im łatwiej. Osobiście liczę na to, dopytywałem się o to od pewnego czasu, ale Metallica nie jest zainteresowana. Wszystko zależy od niej. W środowisku fanów Megadeth i Metalliki jakiś czas temu krążyła informacja o możliwym połączeniu sił Dave'a Mustaine'a właśnie z Metallicą w kwestii wydania kasety demo No Life Till Leather z 1982 roku. Wtedy w składzie Metalliki grał właśnie Dave Mustaine, no i wydanie takiej płyty czy kasety mogłoby być w sumie ciekawym, oficjalnym uhonorowaniem obecności Dave'a w Metallice, jako że co prawda był współautorem niektórych piosenek z pierwszej i drugiej płyty Metalliki, natomiast fizycznie na nich nie zagrał. Wracając jednak do No Life Till Leather, wydawało się, że takowa płyta demo się ukaże, natomiast po czasie projekt został jednak odłożony na półkę. Mustaine twierdzi, że nie doszło tam do porozumienia w kwestii praw autorskich. No i w swojej wypowiedzi Dave po raz kolejny wbija szpileczkę Larsowi Ulrichowi. W wywiadzie dla Guitar Mustaine mówił na ten temat. Pojawił się temat rozbieżności dotyczących praw autorskich, o które spieraliśmy się od lat. Powiedziałem Jamesowi, że zgodzę się, jeśli rozwiążemy ten problem. On odparł: tak, oczywiście. Powiedziałem, te dwie piosenki napisaliśmy razem, więc podzielimy zyski 50 na 50. Lars ich nie napisał. Wiesz o tym. Nie wiem, dlaczego dajesz mu procent, ale ja nie będę tego robił. Nie podpiszę kolejnej umowy, która tak będzie twierdzić, bo nigdy się na to nie zgadzałem. James powiedział, no cóż, Lars inaczej to pamięta. Odparłem, że w porządku. Jest jego wersja historii, moja wersja i prawda, która leży gdzieś po środku. Od tamtej pory nie rozmawialiśmy.
Naprawdę chciałem się z nim zaprzyjaźnić. Powiedział mi, że trzy ostatnie projekty, jakie robili, okazały się klapą i chcieli wykorzystać wszystkie kawałki, w których grałem. Zgodziłem się, ale gdy tylko wspomniałem o tych trzech wersjach historii, temat się urwał. Później w rozmowie z Song Facts Mustaine powiedział, które piosenki stały się metaforyczną kością niezgody pomiędzy nim a Metallicą. Po części nie mogliśmy się ze sobą pogodzić, bo były piosenki, których nie chciałem, by nagrywali, a oni i tak je nagrali, ale nie zapłacili mi należnego udziału. Razem z Jamesem skomponowaliśmy Metal Militia i Phantom Lord, każdą nutę, a na płycie jakimś cudem podpisany jest Lars, który dostał 10%, a w przypadku Metal Militia także Kirk Hammett, którego wtedy nie było nawet w zespole. A teraz badanie statystyczne. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Ruda Czupryna. Jeśli natomiast chcecie zobaczyć u nas więcej odcinków o Mustaine albo o Metallice, koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby być na bieżąco. Piękne dzięki za uwagę.